Cześć, dzień dobry. Nazywam się Ania Farion i witam Cię serdecznie na Nieretuszowanych rozmowach Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jestem twórczynią i liderem tej inicjatywy, a także organizatorką ogólnopolskich konferencji jakościowych. Od ponad 20 lat pracuję w branży motoryzacyjnej, gdzie miałam okazję zdobywać doświadczenie na każdym szczeblu w strukturze organizacyjnej. W mojej pracy pasja i głębokie zrozumienie biznesu idą w parze z energią i zaangażowaniem. Wierzę, że prawdziwe przywództwo polega na inspirowaniu ludzi do ciągłego rozwoju. Moją misją jest łączenie teorii zarządzania z rzeczywistością operacyjną, aby każda organizacja mogła osiągać pełnię swojego potencjału. Serdecznie zapraszam Cię na kolejny odcinek Nieretuszowanych rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion. Cześć, witam serdecznie na pierwszym po długiej przerwie świątecznym odcinku Nieretuszowanych rozmów. Dzisiaj będziemy rozmawiać o efektywności energetycznej. Tak naprawdę będziemy dociekać, kiedy ta efektywność energetyczna nie ma znaczenia i czy nie ma. Ze mną w studiu jest, myślę, najlepszy w kraju specjalista od gospodarki energetycznej Magdalena Gawarecka oraz dociekliwe pytania pomoże mi zadawać dzisiaj Barbara Łyszkowska. Ale zanim przejdziemy do zadawania pytań, to ja sobie pozwolę przeczytać z naszego profilu Jakości bez retuszu o tych naszych partnerach, którzy dzisiaj tutaj w studio ze mną są. Czyli Magdalena Gawarecka, konsultant, trener, audytor w zakresie systemów zarządzania. No i teraz tutaj można by było wymienić, ale wymienię oczywiście te najważniejsze. ISO 9001, ISO 14001, ISO 45001, no i oczywiście to ISO 50001, czyli temat, o którym dzisiaj będziemy wprost rozmawiać. Magdalena Gawarecka, audytor energetyczny, podczas prowadzonej działalności promuje także zintegrowane podejście do zarządzania jakością, oczywiście środowiskiem BHP i energią. Barbara Łyszkowska z kolei to jest doświadczony dyrektor zarządzania jakością. Barbara ma ponad 10 lat doświadczenia w przemyśle drzewnym. Związana jest z obszarami jakości, zgodności i zarządzania procesowego. Ma za sobą projekty implementacji systemów zarządzania jakością zgodnie z przede wszystkim ISO 9001 wraz z weryfikacją ich skuteczności i efektywności podczas audytów wewnętrznych. Pasją Basi są zwinne metody zarządzania, analizy problemów i wdrażania kompleksowych działań naprawczych. W pracy Barbara wykorzystuje praktyczne zarządzanie projektem oraz techniki i narzędzia leanowe. Bardzo serdecznie Was witam. Cześć Magda, cześć Basiu.
Cześć.
Cześć.
Dzień dobry Państwu.
To co? Zaczynamy.
Jestem gotowa na wasze pytania, mam nadzieję.
Dobra, to ja może zacznę, jak Basiu pozwolisz, zadać pierwsze pytanie. No bo jeżeli mówimy tutaj o gospodarce energetycznej między innymi, no to przede wszystkim mi się nasuwają takie dwa słowa. Wymagania prawne. Wymagania prawne, czyli w jaki sposób użytkownicy energii są zobligowani do właśnie korzystania z tej efektywności energetycznej w kontekście wymagań prawnych.
Znaczy, z efektywnego, pozwolę sobie poprawić, z efektywnego korzystania z energii, którą kupują.
Dobrze.
Z jednej strony można powiedzieć, płacę, wymagam, zużywam, marnuję. I niestety, niestety wiele firm w dalszym ciągu w ten sposób podchodzi do tego tematu, chociaż ceny energii, bezpieczeństwo energetyczne zaczynają mieć coraz większe znaczenie. Natomiast wymagania prawne obowiązują nas już od dawna. Ustawa Prawo energetyczne obowiązuje w Polsce od roku 1997. Oczywiście zmieniała się znacząco od tego czasu. Systematyczne są wprowadzane nowe paragrafy, nowe wymagania, modyfikowane istniejące. Niemniej mamy tam szereg wymagań dotyczących przede wszystkim zasad sprzedaży i dystrybucji mediów energetycznych, bo to jest istotne. Chodzi o to, żeby przedsiębiorstwa energetyczne nie wykorzystywały swojej pozycji takiej, można powiedzieć, przetargowej i mocnej i żeby zapewnić przede wszystkim też dostęp do energii dla wszystkich użytkowników, którzy jej potrzebują. Natomiast regulowane są zasady zawierania umów, regulowane są zasady sprzedaży energii, jest to działalność koncesjonowana, o czym przeciętny użytkownik może do końca nie wie, bo wiele obowiązków dotyczących bezpieczeństwa sieci energetycznych, dotyczących dostępności energii została zrzucona, to też takie może nie bardzo dobre słowo, ale jest na barkach właśnie dystrybutorów, dostawców i producentów energii. Niemniej jest to regulowane i dla przeciętnego użytkownika te wymagania pojawiają się w umowach z dystrybutorem, w umowach ze sprzedawcą, bądź w zasadach, jeżeli kupują energię na giełdzie towarowej, bądź w inny sposób, bo też można, muszą spełniać konkretne regulacje. Jeżeli coraz częściej się zdarza, użytkownik energii jest równocześnie jej producentem, bo ma instalację, odnawialne źródło energii, oddaje część energii do sieci, bądź współpracuje z różnymi innymi odbiorcami, to też jest regulowane prawem i też musi być wykonywane w sposób poprawny zgodnie z wymaganiami prawnymi. Ustawa Prawo energetyczne obowiązująca w Polsce również narzuca konieczność z efektywnego korzystania z energii. Dzieje się to poprzez odpowiednie oznaczenie urządzeń, które tą energię zużywają, poprzez wymaganie dotyczące stosownych przeglądów urządzeń, sieci i instalacji i potwierdzenia tych przeglądów. Dzieje się to również poprzez wymaganie dotyczące kwalifikacji pracowników, którzy obsługują odpowiednie pewne grupy urządzeń, powiem tak, żeby tutaj Państwa nie zanudzać szczegółami, bo też nie o to chodzi, żeby tutaj bardzo szczegółowe informacje podać. Natomiast na co chciałabym prawnie zwrócić uwagę? W 2012 roku została ogłoszona dyrektywa o efektywności energetycznej i nasze przepisy prawne bazują na niej do dziś. I stąd na przykład obowiązek wykonywania przez przedsiębiorstwa nie będące mikro, małymi i średnimi, czyli tak zwane duże przedsiębiorstwa, raz na 4 lata audytów energetycznych. W przepisach prawnych, które wprowadzają tą dyrektywę, również w Polsce jest zachęta do wdrażania systemów zarządzania energią opartych na normach europejskich, ale uwaga, pojawiła się niespodzianka. 13 września 2023 roku została wprowadzona nowa dyrektywa dotycząca efektywności energetycznej i ta dosyć mocno zmienia wymagania dotyczące wspomnianych przeze mnie niektórych obowiązków. Owszem, audyty energetyczne w dalszym ciągu zostaną. Będą one jednak uzależnione nie od wielkości przedsiębiorstwa, tylko obowiązek wykonania audytów energetycznych będą miały te firmy, które zużywają powyżej 10 terajuli energii rocznie w postaci wszystkich nośników. Więc tutaj też należy pamiętać, żeby nie zajmować się wyłącznie energią elektryczną, bo mamy również inne źródła energii, inne nośniki energii, które kupujemy w postaci gazu ziemnego, w postaci gazu w stanie ciekłym, w postaci paliw stałych, w postaci ciepła sieciowego, bo niektóre firmy też i technologicznie z tego korzystają i do ogrzewania swoich pomieszczeń. I również energię kupujemy pod postacią paliwa do samochodów, o czym często zapominamy. Więc to wszystko musimy sobie zbilansować i sprawdzić, czy pojawimy się w tych widełkach. Natomiast firmy, które tak zwane energochłonne, które zużywają powyżej 85 terajuli, będą miały teraz do października 2027 obowiązek wdrożyć i certyfikować system zarządzania energią oparty na wymaganiach ISO 50001 bądź na wymaganiach ekozarządzania i audytu EMAS. Więc tutaj zmieni się dosyć mocno. Zmiany w dyrektywie dotyczą również jeszcze jednego obowiązku. Dotychczas firmy, które wykonały audyt energetyczny, zawiadamiały prezesa Urzędu Regulacji Energetyki o tym, że taki audyt zrobiły i że były tam zalecenia, wpisywały jakie i na tym się ich obowiązek praktycznie kończył. Mogły te zalecenia wdrożyć, lecz nie musiały. Teraz w dyrektywie jest wprost zapis, że zalecenia z audytu energetycznego będą musiały być zawarte w sprawozdaniu rocznym przedsiębiorstwa i będzie musiał być tam wskazany również postęp w ich wdrażaniu, czyli musi być informacja, które z tych zaleceń firma przyjęła do realizacji, No i w jaki sposób działa w tym zakresie. Niby jedno zdanie, niby niewiele, a zmiana myślę, że może się okazać istotna.
Mhm. Magda, bardzo Ci dziękuję za tak obszerne opowiedzenie nam o tym. Ja jeszcze tutaj wspomnę, bo wiem, że właśnie na dniach zdawałaś egzamin EMAS i chcę Ci bardzo serdecznie pogratulować bardzo dobrego wyniku i przedłużenia swoich, oczywiście, co za tym idzie, uprawnień. Tak więc gratuluję, Magda.
Dziękuję Ci bardzo. EMAS jest może niszowy, niemniej to było zawsze takie moje marzenie zawodowe, żeby pojawić się w gronie tych weryfikatorów EMAS. Także dziękuję bardzo za gratulacje.
Świetnie. Ja jeszcze tutaj zadam jedno pytanie, Basiu, jeżeli pozwolisz, no bo okej, jeżeli nie jesteśmy efektywni pod kątem używania energii, no to na pewno są koszty, tak, z tym związane, ale oprócz tych kosztów, jakie są jeszcze konsekwencje tego nieefektywnego wykorzystywania energii?
Oczywiście.
Czy są jakieś?
No, są bardzo proste. Musimy sobie radzić ze stratami energii. A czym one się objawiają, to myślę, że zwłaszcza firmy produkcyjne wiedzą. Straty energii to jest ciepło, które jest emitowane z urządzeń, z instalacji, z różnego typu obiektów w naszej firmie. I ono, nie czarujmy się, nie dość, że przeszkadza, to jeszcze często stwarza zagrożenie. W związku z tym nie dość, że zużywamy więcej energii niż proces technologiczny czy przeznaczenie danego nośnika energii pokazuje, to jeszcze musimy usunąć w jakiś sposób te nadwyżki, które się pojawiają w niepożądanych miejscach. Tak można to powiedzieć najprościej, tak żeby każdy słuchacz zrozumiał. No a to znowu dodatkowo kosztuje, bo jeżeli na przykład mamy miejsce, w którym się, jakby tu powiedzieć, emituje ciepło czy energia ciepła w sposób niepożądany, to musimy ją odprowadzić, czyli zainstalować dodatkowe wentylatory, może dodatkowe urządzenia chłodzące, które ponownie zużywają energię w sposób efektywny bądź nie. Tu oczywiście można by wyliczać wiele innych, jakby tu powiedzieć, przykładów, ale też nie chciałabym przedłużać wypowiedzi na jeden zamknięty temat.
Dziękuję bardzo.
Ja, Magdo, przyłączam się do gratulacji. Serdecznie widać, że ta wiedza faktycznie jest poparta niesamowitym dokumentem.
Dziękuję.
Serdeczne gratulacje. Ja generalnie słucham trochę jak laik, nie będę ukrywać, bo mimo jakby znajomości systemu zarządzania jakością, no to jednak kwestie związane z energią, mam wrażenie, że trochę odsunęły się na dalszy plan i teraz rzeczywiście, mimo że to nie jest jakaś nowość, tak jak wspomniałaś, to przeżywają cudowne odrodzenie. Myślę, że tutaj jednak związane jest to bardzo mocno z rosnącymi kosztami przede wszystkim energii, więc firmy rzeczywiście widzą, że to jest coś, co tracą. Ale Magdo, jak mogłabyś prostymi słowami dla osoby, która tak jak ja, <laughs> tak naprawdę nie za dużo wie, czym jest efektywność energetyczna i co każdy z nas w domu, w swoich prywatnych zasobach, czy też jak może wpłynąć na tą efektywność energetyczną w firmie?
Po kolei, Basiu.
Dobrze.
Efektywność energetyczna, podobnie jak efektywność w wykorzystaniu materiałów w jakości, w wykorzystaniu czasu pracy, to jest maksymalne wykorzystanie tego, co kupiliśmy, tego, co dostarczyliśmy. I teraz tak, każde urządzenie dla każdego urządzenia linii produkcyjnej możemy wyliczyć, jakie jest zapotrzebowanie na energię. Ale niestety jest tak, że kupić tej energii czy dostarczyć energii do danego urządzenia musimy więcej, bo mamy straty związane z pracą tej maszyny, bo mamy straty związane z przesyłem, bo mamy straty związane właśnie z nieefektywnym wykorzystaniem, z pewnymi błędami bądź niedoskonałością maszyn. I teraz poprawa efektywności energetycznej to przede wszystkim jest eliminacja tychże strat. Jeżeli wykorzystamy, to jest oczywiście, można powiedzieć, utopia, ale może nie. Natomiast jeżeli będziemy umieli wykorzystać 100% czy prawie 100% tej energii, którą do danego urządzenia czy do danej linii produkcyjnej dostarczamy, no to wtedy możemy powiedzieć, że korzystamy z tej energii w sposób optymalny. Natomiast przez długi czas, zwłaszcza jeśli chodzi o energię elektryczną, stała się ona dostępna, popularna i wszyscy się przyzwyczaili do tego, że może tutaj śmiesznie to zabrzmi dla specjalistów, natomiast bardzo zobrazuję osobom, które nie są w temacie specjalistami. Uważamy, że energia elektryczna jest jak powietrze, to znaczy zawsze jest. Jeżeli w pomieszczeniu jest gniazdko, to jest oczywiste, że wystarczy włączyć wtyczkę.
Jaki to problem?
Tak bardzo upraszczając. Natomiast jeśli chodzi o popularność tego tematu, owszem, koszty w ostatnich latach też zmieniały się bardzo dynamicznie w różne strony. Pojawiły się różne możliwości dostarczenia energii do firmy, bo w tej chwili możemy powoli próbować być niezależni. To jeszcze długa droga, niemniej jest już taka możliwość. Natomiast również znaczenie zaczęło mieć bezpieczeństwo energetyczne. I tu nie tylko jeśli chodzi o energię elektryczną, również jeśli chodzi o dostępność gazu, również jeśli chodzi o dostępność innych paliw i mediów energetycznych. Tu również z tą dostępnością zaczęło być różnie. Zaczęto, jakby tu powiedzieć, w firmach widzieć, że może się okazać, że na przykład będziemy mieć limitowany zakup gazu albo limitowany zakup innych nośników, które są nam potrzebne. I to jest, myślę, dużo istotniejsze, bo w tym momencie jak przerwać czy zatrzymać proces, bo nie ma tego, co go napędza.
No i właśnie pytanie, jak się zabezpieczyć, żeby nam nie zabrakło?
Przede wszystkim to, co się dzieje właśnie w przepisach, które między innymi przywołałam, No trzeba się nauczyć racjonalnie z tej energii korzystać, nie marnować jej. Tak jak w temacie surowców produkcyjnych, surowców, z których korzystamy w różnych branżach, również zaczęto optymalizować ich zużycie. Tak jak w przypadku czasu pracy pracowników, tutaj też nauczyliśmy się bardzo optymalnie korzystać z tego, że mamy ich dostępnych. Ja wiem, że to mogą być takie bardzo abstrakcyjne porównania, ale o to chodzi. Nauczmy się również w ten sposób myśleć o energii, że to nie jest tak, że jeżeli stać nas na rachunki, to możemy kupić każdą ilość, tylko zastanówmy się, jak wykorzystać dokładnie tyle, ile potrzebujemy. I to można zacząć od podstawowych zachowań. Mamy sezon grzewczy, więc jeżeli w domu ogrzewam mieszkanie, bo chcę mieć w nim ciepło, to może nauczę się wietrzyć. Prosta rzecz. Ręka w górę, kto zakręca kaloryfer w momencie, kiedy otwiera okno.
Ja nie, to prawda.
To jeszcze i tutaj jeszcze jest cała, jakby tu powiedzieć, podejście do tego, jak zorganizować wietrzenie pomieszczeń, które jest konieczne, w taki sposób, żeby nie grzać otoczenia zupełnie niepotrzebnie.
Mhm.
W biurach, różnego typu instytucjach nauczmy się korzystać z różnego typu urządzeń biurowych, komputerów. Zastanówmy się faktycznie, jakie parametry nie tylko techniczne i technologiczne, ale również związane na przykład z pracą drukarek, komputerów, o tym mówię, serwerowni, tylko również zastanówmy się, jak pod kątem energetycznym tutaj optymalizować. I tu jeśli chodzi o pracę czysto biurową, również jest taki, można powiedzieć, punkt istotny, mianowicie w przepisach właśnie wchodzących, o których mówiłam, wskazuje się, że około 8% globalnego zużycia energii to jest przesył i przechowywanie danych elektronicznych. Więc tu też możemy wiele zrobić, bo to też jest zużycie energii. Jeśli ktoś ma serwer swój i sam go sobie obsługuje, to wie, jak energochłonne jest to urządzenie. W firmach produkcyjnych, no to tutaj już temat jest na tyle szeroki, że myślę, że czasu mi zabraknie.
Bardzo ciekawe przykłady w ogóle, Magda, podajesz. Ja naprawdę też jestem laikiem w temacie tutaj efektywności energetycznej. Natomiast no, bardzo, bardzo, bardzo mi się miło słucha tego, co mówisz, bo przykłady dają naprawdę do myślenia. Ja jestem jeszcze bardzo ciekawa, jakie skutki przynosi, czy są generowane poprzez właśnie takie nieefektywne wykorzystywanie tej energii. I jeszcze to, co jest dla mnie bardzo ważne, bo w branży motoryzacyjnej, w której ja jestem od ponad 20 lat, Mocno kładziemy nacisk na zarządzanie ryzykiem, analizę ryzyka, ryzyk, szans, które za tym idą. I tam temat energetyczny też jest mocno podnoszony. Więc jak to wygląda generalnie w praktyce? Skutki i ryzyka.
Dobrze, że przywołałaś tutaj branżę automotive, bo to jest branża, która w pierwszej kolejności została zobligowana do szerszego spojrzenia na ryzyka w ogóle. Z racji tej, że poprawnie, jeśli oczywiście źle powiem, bo tutaj ja nie jestem specjalistą od IATF-u, natomiast firmy z branży automotive mają obowiązek wykonać coś takiego, co się nazywa plan utrzymania ciągłości działania.
Tak.
I tam również pojawiają, to jest nic innego jak przeanalizowanie różnych ryzyk, różnych zagrożeń, które mogą spowodować przerwy w produkcji bądź opóźnienia w produkcji i niedostarczenie na czas odpowiednich wyrobów do klienta zgodnie z umowami.
Jasne, a nawet ich symulacja.
Dokładnie. I tutaj te firmy również zaczęły bardzo mocno w tychże planach działań uwzględniać przerwy w dostawie energii. I na początek jest to tylko tyle i aż tyle. Mianowicie są przemyślenia, symulacje dotyczące tego, co się stanie, jeśli przerwa w dostawie energii z różnych przyczyn technicznych, niekoniecznie po stronie firmy, będzie trwała godzinę. To jest jeszcze do dogonienia, jak się to mówi w języku potocznym. Natomiast już stwarza problemy, bo zatrzymanie produkcji to nie jest wyłączenie suszarki do włosów czy miksera w kuchni. To nie jest włącz, wyłącz do wtyczki, tylko faktycznie jest później cały proces ponownego uruchomienia. W związku z tym ten przestój będzie na pewno w samej produkcji będzie dłuższy niż godzinę. Natomiast samo zastanowienie się nad tym powoduje przemyślenia, no faktycznie, że ten temat jest ważny. Jeżeli taka przerwa w dostawie energii, czy elektrycznej, czy cieplnej, która jest niezbędna do procesu, czy gazu, będzie trwał dłużej niż godzinę, będzie trwał dobę, no to wtedy już mamy małą katastrofę.
Można tak to nazwać. Za tym idą ogromne koszty.
Tak to można nazwać, bo wtedy dokładnie, bo wtedy nadrobienie tej doby, uruchomienie ponowne całej firmy jest problemem. W firmach, które nie są związane z branżą, też zdarzają się na przykład sytuacje takie, kiedy jest planowana przerwa w dostawie energii, bo są prace konserwacyjne czy różnego typu inne. I nagle jest problem, bo firma nie pracuje, bo nie działa żaden program ERP, nie działa żaden komputer, nie jesteśmy w stanie ściągnąć danych. W zasadzie możemy odebrać telefon, póki nam się nie rozładuje. I nagle widzimy, że faktycznie ma to znaczenie. Jak się to ma do efektywnego korzystania z energii? No tutaj wszyscy składamy się na dostępność tej energii, z tego sobie nie do końca zdajemy sprawę. Natomiast Konsekwencje spojrzenia na firmę przez pryzmat efektywności energetycznej bardzo mocno dyscyplinuje podejście do korzystania z energii. I to jest też ważne, bo przerwy w dostawie energii, okej, tutaj w umowach mamy uregulowane zasady, jak takie przerwy mogą wyglądać, jeżeli są z winy dystrybutora bądź dostawcy energii, ale również sami możemy sobie je spowodować poprzez niesprawne maszyny, poprzez niesprawne urządzenia przesyłowe, poprzez niekonserwowaną i też z niewłaściwymi parametrami sieć energetyczną, gazową, cieplną czy inną. I to już, jakby tu powiedzieć, sami sobie możemy zrobić problem. Natomiast jeżeli mamy świadomość tego, żeby efektywnie korzystać z energii, czyli nie mieć strat na przesyle, odpowiednio przygotowywać sieci, odpowiednio je zabezpieczać, tak żeby nie było tak zwanych przepięć na sieci elektrycznej, czy żeby nie było strat sprężonego powietrza, czy żeby nie było strat gazu, to oczywiście też stwarza dodatkowe zagrożenia związane z wybuchem, związane z pożarem. Natomiast także tutaj widzicie, że tutaj te tematy się bardzo mocno ze sobą łączą. W związku z tym, po pierwsze, nie będziemy mieli tych strat, o których mówię, a po drugie również zapewnimy sobie bezpieczeństwo, zapewnimy sobie sprawne urządzenia, zapewnimy sobie brak w przestojach, więc tutaj efektywność energetyczna wbrew pozorom jest powiązana z bardzo wieloma zagadnieniami, zarówno z jakością, bo tutaj też jeżeli maszyny pracują na takich parametrach, na jakich je ustawiamy, bo mają dokładnie taką jakość i rodzaj energii dostarczoną, jak powinny, no to w tym momencie jakość nie myśli o energii, bo jest.
Mhm. Ja myślę, że tak w ogóle, że ten temat dotyczy każdego z nas. Biorąc pod uwagę ostatnie wzrosty cen energii, jaki pewnie każdy z nas widzi w rachunkach, które musi opłacić w domach, świadomość tego tematu jest bardzo ważna.
Oczywiście.
I tutaj ze względu już, Magda i Basiu, na czas, który nas ogranicza, musimy dobiegać do końca tego tematu. Natomiast ja chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić do szkoleń, które organizujemy w jakości bez retuszu z Anną Farion, ponieważ jednym z tematów najbliższych szkoleń, które dla Państwa przygotowaliśmy, jest temat związany z efektywnością energetyczną. Jakbyś mogła, Magda, tutaj parę słów na temat tego szkolenia na koniec jeszcze nam powiedzieć.
Tutaj mam w ofercie jakości bez retuszu mam zarówno szkolenia dotyczące samej efektywności energetycznej, jak i również systemów zarządzania energią opartych na ISO 50001, bo tu też, mając jeszcze chwilę, chciałabym podkreślić znaczenie takiego systemowego zarządzania energią, umiejscowienia energii w procesach, o których już wiele wiemy, wiele mamy zrobione. Natomiast ważne jest, żeby systemowe podejście i doświadczenia z innych systemów zarządzania umieć również przełożyć na zarządzanie energią spójne właśnie z prowadzonym biznesem. I to na szkoleniu na pewno Państwu pokażę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Magdalena Gawarecka, Barbara Łyszkowska, Anna Farion. Do zobaczenia za 2 tygodnie na naszych kolejnych nieretuszowanych rozmowach, na których ekspertem będzie właśnie już Barbara Łyszkowska. Do zobaczenia, dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Serdecznie dziękuję za zobaczenie dzisiejszego odcinka Nieretuszowanych rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jeżeli masz za mało, zapraszam Cię na szkolenia, wdrożenia, konsultacje z ekspertami jakości bez retuszu. Więcej informacji znajdziesz na stronie jakosćbezretuszu.pl bądź napisz do mnie bezpośrednio mail@jakosćbezretuszu.pl. Zapraszam Cię również do wspierania naszych bezpłatnych inicjatyw na Patronite, Patronite Jakość bez retuszu. Do zobaczenia za 2 tygodnie na kolejnym odcinku Nieretuszowanych rozmów.